Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj temat, z którym każdy kierowca w końcu będzie musiał się zmierzyć, czyli pierwsza samodzielna jazda. Zapraszam. Czy do pierwszej samodzielnej jazdy jakkolwiek trzeba się przygotowywać, czy coś trzeba wiedzieć bądź o czymś myśleć? Moim zdaniem tak, dlatego zachęcam, żeby cały ten odcinek obejrzeć. Z tego względu, że kiedy pierwszy raz wsiądziecie samemu za kierownicę, no to będzie to pierwsza taka sytuacja. Nie da się tego jakoś nauczyć. To akurat nie jest coś, czego będziecie się uczyć podczas nauki jazdy, no bo zawsze będziecie jechać z kimś. Egzamin również jest z kimś i dopiero jak prawo jazdy dostaniecie, będziecie mogli jechać całkowicie samodzielnie. No i tutaj moja rada jest taka, że pod warunkiem, że macie taką osobę, po zdaniu prawa jazdy fajnie jest troszeczkę pojeździć z jakimś takim swoim naprawdę autorytetem za kierownicą. Ale z tym ostrożnie, ponieważ jeżeli nie macie kogoś, kto jest takim naprawdę autorytetem w ruchu drogowym dla Was, kimś, kto jest też taki bardzo spokojny i będzie w stanie siedzieć obok, ale jednocześnie nic Wam nie mówić, żebyście Wy mogli się wdrożyć w to, że jedziecie samemu, natomiast po takiej jeździe dać Wam kilka jakichś naprawdę sensownych, cennych wskazówek albo ewentualnie w jakichś kryzysowych sytuacjach Wam pomóc. Jeżeli taką osobę macie, super. Natomiast jeżeli macie jechać z ojcem, wujkiem, bratem, szwagrem, ciotką, babką, kimkolwiek, kto no prawo jazdy ma i jeździ, nie? Ale generalnie to ma jakieś swoje opinie na różne tematy, cały czas krzyczy i mówi jedź, jedź szybciej, tu nie stoją, to lepiej nie. To sobie darujcie, to już przejdźcie od razu do punktu drugiego, czyli ta pierwsza samodzielna jazda. Przede wszystkim zacznijmy od tego, i to jest numer jeden, musicie być pewni, musicie wiedzieć, że Wy potraficie jeździć, że Wy znacie przepisy ruchu drogowego, że Wy wiecie, jak się w danej sytuacji zachować. I wiem, powiecie, że no mam prawo jazdy, no to jakoś ten egzamin zdałem, jakoś ten egzamin zdałam, ale słuchajcie, kierowanie samochodem, ja to będę powtarzał do końca moich dni, to nie są żarty. My w Polsce zbyt błaho naprawdę podchodzimy do jazdy samochodem i niestety mamy mnóstwo ofiar śmiertelnych co roku. Na całe szczęście jest tendencja spadkowa. Dobra, nie o tym w dzisiejszym odcinku. Chodzi mi o to, że nie wsiadajcie za kierownicę, nawet jak zdaliście egzamin, jeżeli Wy nadal nie wiecie, kto ma pierwszeństwo na jakimś skrzyżowaniu, nadal nie wiecie, czy tu się muszę zatrzymać, czy nie muszę i tak wiecie, pojechać pojedziecie, ale jak się ktoś Was spyta, czy potraficie jeździć samochodem, odpowiadacie, że raczej nie, lepiej ty kieruj. Więc nawet jak zdaliście egzamin, ale nie potraficie, Wykupcie jeszcze dodatkowe jazdy, a najlepiej zanim na ten egzamin pójdziecie, pooglądajcie sobie moje filmy, wykupcie dostęp do mojego kursu, jak zdać prawko za pierwszym razem. Jeżeli nie znacie tego kursu, to zapraszam do opisu i do innych moich filmów, tam jest informacja. Ten kurs jest również dla osób, które prawo jazdy mają zdane, ale nadal tak jeździć nie potrafią, albo zdali je 20 lat temu i mają długą przerwę, chcą wrócić i wdrożyć, bo takie pytania też często dostaję. Jasne, kupujcie ten kurs, tam jest naprawdę sporo wiedzy i nawet jak 20% z tej wiedzy wykorzystacie, uważam, że warto i będzie to dla Was opłacalne. A dla tych, którzy pierwszy raz będą dopiero do prawka podchodzić, to tym bardziej kurs Jak zdać prawo jazdy za pierwszym razem, kurs online, kosztuje mniej niż jedna poprawka i posiada aż 20 lekcji, które Was krok po kroku przygotują do tego, jak to prawko zdać. Wszystko macie w opisie. Więc punkt pierwszy, musicie być pewni, że jeździć potraficie. I punkt drugi, to ta pierwsza jazda Was nie ominie. Więc jeżeli czujecie się już na siłach, jeżeli albo pojeździliście z kimś zaufanym, albo takiej osoby nie macie, no to nie ma co czekać. Prawko odebrane, zapraszam za kierownicę. Natomiast wiadomo, że kierowcami jesteście dość słabymi. Niestety uważam, że kurs na naukę jazdy w Polsce niespecjalnie przygotowuje do jazdy. Jest za krótki, nie zawiera chociażby takich elementów, które są zawarte na szkoleniu z doskonalenia techniki jazdy, ale to też temat na inny odcinek. Co Wam polecam? Polecam Wam, żebyście w takiej porze, gdzie nie ma zbyt dużego ruchu, na przykład w porze wieczornej albo w ogóle w nocy, udali się na samodzielną przejażdżkę, najlepiej po jakimś rejonie Wam znanym, po okolicach Waszego domu, po jakimś terenie, po którym jeździliście dużo podczas nauki jazdy, w miejscu, gdzie mniej więcej wiecie, jak wyglądają ulice i tak dalej. I samemu wsiedli za kierownicę i po prostu tam przy tym mniejszym ruchu pojeździli. No, musicie zobaczyć, jak Wy się w ogóle będziecie w takiej sytuacji zachowywać, bo tak jak wspominałem na początku, nigdy jeszcze samemu nie jechaliście i nie wiecie, czy przyjdzie Wam to z łatwością, czy może jakoś gdzieś tam, nie wiem, podświadomie będziecie czekać na, nie wiem, polecenia, na wskazówki tej drugiej osoby. Kolejny aspekt to jest to, że wtedy wszystko w Waszych rękach. Dosłownie. Wszystko jest w Waszych rękach, więc musicie się absolutnie skupić. Polecam wyłączyć radio, polecam nawet wyciszyć telefon, żeby nikt do Was nie dzwonił, albo powiedzieć tam, nie wiem, rodzinie, znajomym, że teraz idziecie na pierwsze jazdy, żeby się nie stresowali i to ma być chwila dla Was. Zapomnijcie o Bożym świecie, skupcie się tylko i wyłącznie na tej jeździe. I ze spokojem, powoli, przez godzinę jedźcie, tak jak mówiłem, gdzieś tam po tych okolicach. Spróbujcie może wyjechać też na jakieś troszeczkę większe skrzyżowania właśnie w tym czasie takim wieczorno-nocnym, gdzie ten ruch będzie mniejszy, dlatego żebyście się troszeczkę przyzwyczaili do tego, jak właśnie taka jazda wygląda, kiedy jesteście całkowicie sami.
Musicie być, tak jak mówię, absolutnie skupieni, ponieważ na drodze jest bardzo dużo rzeczy, na które musimy zwracać uwagę. No i dużo rzeczy w samochodzie, jeżeli jedziemy w manualu, jeżeli chodzi o operowanie, no po prostu tam sprzęgło, zmiany biegów i tak dalej. I być może wasz organizm, no wiadomo, robiliście to, jeździliście, zdawaliście egzamin, ale ta druga osoba była, wiedzieliście, wasz mózg wiedział, że w razie co zareaguje i tak dalej. Teraz tego nie ma. Więc tym bardziej musicie być uważni, tym bardziej musicie być skupieni, dlatego właśnie polecam Wam, aby to było w takim momencie, kiedy nic Was nie będzie rozpraszało i też Wy o niczym innym myśleć nie będziecie. No i jak przełamać taki stres? Bo mam wrażenie, że bardzo często to właśnie ten strach, ten stres przed tą pierwszą jazdą Was paraliżuje, a nie brak umiejętności. No tutaj już każdy ma metody inne. Tak jak mówię, musicie być pewni, że Wy potraficie jeździć. Jeżeli stresuje Was to, że nie będziecie wiedzieć, jak się zachować w danej sytuacji, na danym skrzyżowaniu, to zastanowiłbym się, czy to na pewno jest dobry moment, żeby samodzielnie wsiadać za kierownicę. Jeżeli, tak jak mówię, z czymkolwiek macie problemy i nie wiecie nadal gdzie, co, jak zrobić, zapraszam serdecznie do współpracy. Po to tu jestem, żeby Wam pomagać. Zapraszam do całej masy darmowej wiedzy, która jest na moim kanale, ale również do kursu, o którym już kilkukrotnie wspominałem. Piszcie w komentarzach, czy oglądacie moje filmy, bo dopiero prawo jazdy robicie, czy może, bo takie głosy też dostaję, że dzięki moim filmom prawko zdaliście, na przykład rok czy 2 lata temu, a nadal oglądacie, bo poruszam różne tematy, nie tylko jak puszczać sprzęgło, bo to już potraficie, ale mówię właśnie o pierwszej jeździe, pierwszej trasie, o tym, jak zmienić koło i tak dalej, i tak dalej. Widzimy się w komentarzach. Cześć!